Witam Cię w kolejnym odcinku Pamiętnika Rezultatów z Laminine. Dzisiaj postanowiłam przedstawić Tobie rezultaty pani Ani, która od 27 lat miała cukrzycę. Na dzień dzisiejszy zażywa tylko i wyłącznie produkt Laminine i oczywiście nie zażywa innych lekarstw. Proszę, popatrzcie i posłuchajcie sami. Oto jej historia.
W firmie LPGN jestem od sierpnia 2014 roku i od tego miesiąca zaczęłam zażywać lamininę i omegę.
I have been in the company since August 2014, and I have been using the Laminine.
Jestem osobą, znaczy byłam <laughs> osobą chorą na cukrzycę, zależną od insuliny na 4 dawkach od 20 co najmniej 7 lat.
Okay, I had diabetes and I was using insulin in 4 doses a day for almost 20 years.
Kiedy zaczęłam brać lamininę, właściwie nie dowierzałam tak na początku, że mi pomoże, ale miałam nadzieję, żeby zmniejszyć te zastrzyki, ponieważ 4 dawki dziennie to było dla mnie koszmarem.
So obviously when I started using Laminine, I didn't believe that it would help me, but my main aim, main goal was to have less doses a day. It was a nightmare for me.
Zażywałam od początku 2 lamininy rano, 2 wieczorem i 1 omegę w południe.
So I started with 2 Laminines in the morning, 2 in the evening, and 1 omega during the day at noon.
Po 4 dniach, ponieważ miałam już stopę cukrzycową i właściwie lekarz stwierdziła, że za chwilę ta noga będzie do amputacji, były rany otwarte, niegojące się. W związku z tym po 4 dniach wstałam z łóżka, bo już nie chodziłam. Był już taki okres, że w ogóle nie wstawałam, nie wychodziłam w ogóle na dwór. Siedziałam w domu i przykuta do łóżka. W związku z tym po 4 dniach zauważyłam, że wstałam sama, samodzielnie się zaczęłam poruszać, nogi mnie nie bolały.
After a couple of days, I managed to leave my bed, because for many years I had problems with my feet, diabetes feet, and I didn't have any hope that I will be cured. So after those 4 days, I managed to leave my bed.
No i po tych 4 dniach wyszłam sobie po prostu z domu, żeby sprawdzić, bo nie dowierzałam, że po prostu może tak być, że ja zaczęłam chodzić.
And I just decided to leave home because I couldn't believe that I was able to walk.
Chodziłam przez 3 godziny w upale 32 stopni i czułam się świetnie. Wróciłam do domu, jeszcze obiad ugotowałam i od tamtej pory chodzę, nawet biegam, wskakuję na drugie piętro bez zadyszki. Jest naprawdę cudownie. Laminina sprawiła, że moje cukry zaczęły się zmniejszać, zaczęłam zmniejszać zastrzyki i stanęło na jednym, no cieszyłam się bardzo. A od świąt przestałam w ogóle używać tych zastrzyków, ponieważ moje cukry same spadają z powrotem do normy.
Okay, thank you.
Podnoszą się po jedzeniu i potem opadają.
So to summarize, after 3 hours of walking in the heat, I came back home and I realized that I didn't have to use any special medications.
Bez zastrzyków.
I was using Laminine and I felt much better. I felt much, much confident, and since then I've been walking, I can run, I have lots of energy, and it has changed, Laminine has changed my life.
Po drodze jeszcze chciałam powiedzieć, że zlikwidował mi się reumatyzm, skończyła mi się wieńcówka, poprawił mi się wzrok. Co jeszcze? No, tarczyca też miałam 5 guzków, w tej chwili mam tylko 3, także jestem bardzo szczęśliwą osobą i wszystkim dookoła mówię, dzielę się z każdym taką informacją, że jest taki produkt, który powoduje to, że pozbywamy się wszelkich chorób. Dziękuję Państwu.
Okay, so.
Super historia, naprawdę niesamowita. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam na mój kanał na YouTubie Małgorzata Koczorowska i tam możesz zobaczyć więcej rezultatów odnośnie Laminine, więcej filmów. Zapraszam Ciebie serdecznie i do zobaczenia jutro.